Jest z nami Mikołaj Machalski, kapitan drużyny Global Telemarketing. Witam, panie Mikołaju.
Witam, witam, kłaniam się.
Po pierwszych tych słabszych meczach przyszła w końcu forma. Jak się czujecie w obecnej części sezonu?
No na pewno jesteśmy szczęśliwi po tym pierwszym zwycięstwie, które przyszło dopiero w piątym meczu. We wcześniejszych spotkaniach troszeczkę nam brakowało szczęścia, prawda? Dwa remisy, dwie porażki, no i rywal cię no niezbyt, że tak powiem, mocny, nie postawił wysoko poprzeczki, więc udało się wygrać i to z dużą nawiązką.
Za tydzień derby branży call center, można powiedzieć, bo gracie z CBB, firmą, która zajmuje się praktycznie tym samym co wasza. Czy jakoś specjalnie będziecie się przygotowywać do tego meczu?
A no dopiero teraz się dowiedziałem, że pan tutaj mi powiedział, że też dokładnie, ale myślę, że zobaczymy na wyniki, jakie tam notowali zawodnicy.
O tych derbach?
Jakie te drużyny pan mówił?
CBB.
CBB. No i na pewno będziemy starali się odnieść 3 punkty w tym spotkaniu.
Dzisiaj pierwszą bramkę strzela Szelągowski. Czy pójdzie za ciosem i w kolejnych meczach również będzie dysponował taką dobrą formą?
No tak, brakowało mu szczęścia w ostatnim spotkaniu, podobnie jak i całej drużynie. Dzisiaj się odblokował, no i miejmy nadzieję, że pójdzie za ciosem, tak jak pan powiedział, i że tak powiem, odblokuje się i ten worek z bramkami się rozplącze w końcu.
A jak się pan czuje? Bo mam wrażenie, oglądając z boku, że tak naprawdę w drużynie Global Telemarketing wszystko zależy od Machalskiego. Podaje, strzela, jest w środku pola, z przodu, z tyłu.
A no nie przesadzajmy, no, że tak powiem, jestem jedynym z chłopaków, który, że tak powiem, na co dzień jakoś tam poza tą ligą sobie gra w klubie. No, także ja się tutaj czuję bardzo dobrze, no i, że tak powiem, te bramki na szczęście wpadają, choć zawsze mogło być więcej. No i idę na koronę Króla Strzelców oczywiście, no i taki jest mój cel. No chociaż ważniejsze jest, że tak powiem, dobro drużyny i żebyśmy odnieśli jakiś tam satysfakcjonujący wynik.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, kłaniam się.